Cześć! Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku Komiksy ze strefy. Jest to cykl, w którym pokrótce omawiam komiksy, które zostały mi udostępnione, czyli wypożyczone przez sklep komiksowy Strefa Komiksu w Bielsku-Białej przy ulicy Gazowniczej i tam te komiksy można sobie spokojnie nabyć. Ja te komiksy po przeczytaniu i zrecenzowaniu oddaję. No dobra. Moonshadow od wydawnictwa Mucha Comics ze scenariuszem J M DeMatteisa. I tutaj mam rysownika Jon J. Muth. Tego, tego rysownika nie znam. Komiks, o którym swego czasu było głośno, że to była bardzo, bardzo ważna premiera. Jeśli dobrze pamiętam, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku chyba, ale pewny sto procent nie jestem. Zobaczmy, czy to, czy znajdę. W każdym razie yy, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Komiks głośny, sporo zamieszania, gruby, przedstawiający historię tytułowego Moonshadowa. I cóż. Oj, oj, oj. No niestety. Komiks zupełnie ze mną nie zrezonował. I byłem tym bardzo, bardzo zaskoczony. Ale po kolei. Historia jest bardzo specyficzna, bo to jest taka narracja pierwsza, e, prowadzona w pierwszej osobie, gdzie pewna osoba, pewna postać, tytułowy Moonshadow, opowiada swoje życie. Od samego początku, od dzieciństwa, poprzez takie, nazwijmy to, okresy dorastania i różnego rodzaju zdarzenia. Komiks jest bardzo, bardzo specyficzny. Niestandardowy, nietypowy, operujący bardzo dziwnymi takimi podrozdziałami, czyli mamy rozdział główny, czyli tam księgę pierwszą i w każdej księdze mamy rozdziały. To jest okładka pierwszego zeszytu i tutaj mamy księga pierwsza, rozdział pierwszy, trochę historii rodzinnej. No i generalnie mamy dzieje tego naszego dziwnego chłopaka. Mamy też przedstawione troszeczkę dzieje jego matki i ogólnie różne jego perypetie. I tutaj rozwiązania są dwa. Albo jest to sposób przedstawiania przenośni tych wszystkich wydarzeń, które miały miejsce, że to, co tu przedstawiane jest na tych kartach komiksu, to jest po prostu pewnego rodzaju przenośna, przenośnia, nie wiem, czy użyć sformułowania, alegoria, czyli hiperbolizacja, no coś inaczej przedstawione wydarzenia faktyczne, zrobione na zasadzie jakiegoś właśnie kosmicznego cyrku, kosmicznych dziwnych zdarzeń. Czyli science fiction bardzo, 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 bardzo udziwnione. I teraz tak, mamy rozwiązania. Albo jest to faktycznie science fiction bardzo dziwne, gdzie mamy kosmiczne byty, bardzo nietypowe zdarzenia, absurdalne sytuacje, abstrakcyjne i w ogóle. Albo, moim, albo to wszystko dzieje się w głowie bohatera, czyli on, powiedzmy, przedstawia pewne wydarzenia, które miały miejsce, tylko po prostu dopowiada, czy ubarwia je właśnie poprzez dodanie tej formy, nazwijmy to, takiej abstrakcyjnej. Bo to jest taka w dużej mierze abstrakcja. No i niestety byłem tym komiksem strasznie zmęczony. Zupełnie do mnie nie dotarł. Tutaj mamy jeszcze postać Iry, takiego hmm, znajomego przyjaciela, powiedzmy, tylko ciężko mi nazwać tą istotę przyjacielem głównego bohatera z uwagi na to, co tam się dzieje. Ale właśnie to, co tam się dzieje, jest tak abstrakcyjne momentami, że wiem, że to jest celowy zabieg. I jest mnóstwo osób, którym to, ta formuła, ten styl, ta forma prowadzenia narracji bardzo, bardzo się spodoba. Niestety mnie to maksymalnie zmęczyło. Czytałem strasznie ciężko. Czasami jest taka historia, że po prostu wciąga cię, nawet jeżeli jest abstrakcyjna, a jeżeli jest dziwaczna, to cię wciąga i czytasz z zapartym tchem. I ja tu niestety tego nie miałem. I byłem tym tak zaskoczony, że wiem, że się powtarzam, że aż nie wiedziałem dlaczego. Tym bardziej, że tak, DeMatteis jest scenarzystą świetnym. Potrafił fantastycznie pilotować, prowadzić Spidermana w serii Spectacular, później też w Amazingu pewne ciekawe rzeczy dorzucał. Po prostu bardzo, bardzo dobry scenarzysta. To jest chyba jego najważniejsze dzieło, jedno z najważniejszych komiksów, jakie napisał w karierze. A, a dla mnie był przeudziwniony. Rysunki. Rysunki, jak patrzymy, to są kapitalne, w sensie takim, że jest niesamowicie utalentowany artysta, który zmienia w zależności od potrzeb swo-, swój styl, który zmienia sposób rysowania od momentu, kiedy mamy prawie że hiperrealistyczną kreskę. To wam pokażę, bo nawet jest, jak przewidziałem początkowo, to było... O. Zwróćcie uwagę, że to jest, że te postacie potrafi narysować w ten sposób super hiperrealistyczny, a tutaj bardziej takie malarskie. Za chwilę możemy przeskoczyć na jakieś udziwnione, abstrakcyjne, więc to jest o, kolejny realistyczny kadr. Tutaj znowu jakaś fajna gra graficzna, a za chwilę właśnie jesteśmy w czymś takim innym. I teraz tak. Uznany scenarzysta, bardzo ciekawy artysta, dysponujący nietuzinkowym stylem, który potrafi zachwycić, który potrafi przykuć uwagę, ale dla mnie coś nie grało. Nie umiem wyjaśnić czemu.
I teraz komu, czy ja mogę komuś ten komiks polecić? No, pff, nie osobom, które mają takie gusty jak ja. Ale ciężko powiedzieć, jaki dokładnie mam gust, bo tu nie jest chyba jeden moment, jeden element, który do końca powodował, że yy, nie zaskoczyło. Po prostu mam wrażenie, że na początku, jak czytałem tę lekturę, coś nie kliknęło, nie, nie wczułem się w tę opowieść. A podejrzewam, że jest mnóstwo osób, które zaczynają to czytać i chłoną ten fantastycznie zbudowany świat, bo on jest tutaj dziwny, ale jest rozbudowany. I teraz pytanie, czy on faktycznie jest taki dziwny, czy to jest tylko, nazwijmy, wyobrażenie naszego bohatera, który pewne rzeczy sobie opowiada, które pewne rzeczy tworzył na swojej wyobraźni, że tak określę. No cóż, ja ten komiks przeczytałem w ból, z bólami w cudzysłowie. Zmęczyłem. Zmęczyłem, nie mogłem się doczekać do końca, ale podejrzewam, że dla niektórych to będzie po prostu coś zachwycającego. Nie umiem powiedzieć, pół, jakie jest kryterium, od czego zależy, że ten komiks chwyta, a że nie chwyta. Mnie nie chwycił, nad czym ubolewam, to już powiedziałem. Natomiast yy, czym bym miał powiedzieć, z czym może mi się skojarzyć takie dwa typy, dwa tytuły, które raczej są lubiane, doceniane, szczególnie jeden, które ze mną w ogóle nie rezonowały. Jeden tytuł, taki mniej znany, to jest Sylwester od wydawnictwa Team of Comics, gdzie też początek mnie zaciekawił, ale później abstrakcja, już było tego za dużo, ja się już, nazwijmy w cudzysłowie, wyłączyłem z tego wszystkiego. Drugim tytułem, który był na podobnej zasadzie, to już dużo bardziej znany, popularny i bardzo, bardzo szanowany i wręcz ubóstwiany, to jest Azyl Arkham Granta Morrisona i Dave'a McKeana, jeśli dobrze pamiętam. Dla mnie też totalnie nieczytelne, przekombinowane. Podobnie jest z tym komiksem. Więc moje podejrzenie jest takie, że jeżeli podobał Ci się Azyl Arkham i uchwycisz tą konwencję i uchwycisz tego ducha opowieści i on Ci będzie odpowiedni dla Ciebie, to się tym zachwycisz. To jest chyba komiks, który ciężko nazwać obojętnym czy średnim. Albo uwielbiasz, albo nie cierpisz. W tym przypadku ja niestety jestem w grupie nie cierpisz. Jakie jest Wasze zdanie? Czy znacie tą pozycję, czytaliście? Jeżeli Was interesuje, to oczywiście możecie udać się do sklepu komiksowego Strefa Komiksu w Bielsku-Białej. Mają tam bardzo duży wybór komiksów, w tym tego Moonshadowa, i możecie się na własne oczy przekonać, czy ta opowieść jest dla Was, czy niekoniecznie. Z mojej strony to by było tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!